Pozbyłeś się swoich dzieci i żony z samochodu i dalej jest w nim głośno? Mamy na to sposób. Zaczęliśmy od wyciszenia kompleksowego boków bagażnika, podłogi bagażnika, ale dodatkowo klapy bagażnika. Użyliśmy lekkich materiałów tłumiących marki STP. Tutaj postawiliśmy maty Aerogold. Przednie i tylne drzwi samochodu, nowe maty STP Aerosol Intrigo, grube i dość ciężkie. Natomiast wewnątrz fajna i lekka mata, taką jaką użyliśmy też do wyciszenia bagażnika, STP Aerogold, też bardzo fajnie tłumiąca. Boczki drzwi wyciszyliśmy pianką redukującą szumy. 6 mm grubości marki STP. Fabrycznie w boczku drzwi nie ma totalnie nic. Oprócz wyciszenia drzwi, klapy bagażnika i przestrzeni bagażnika zainstalujemy również procesor DSP, wzmacniacz dla przednich i tylnych głośników oraz jeden wzmacniacz dla subwoofera. Zmontowaliśmy taki stelaż specjalnie po to, żeby te dwa wzmacniacze i procesor DSP móc do czegoś przymocować i ładnie ukryć pod podłogą bagażnika.